Słowa Świętego Ewangelia podle Mateusza. Jezus rzekł: Zastupu, ke komu to toto pokolenie? Je jako dzieci, które siedzi na trzyści, a wolaj na swe druki. Hraliśmy wam, netancovali. Sme, Jan, a wyście nie tancowali. sme, a wyście nie plakali. Przyszedł Jan, nie Jedl, a nie a rzekaj, je blazen. Przy, Przyszedł syn człowieka, ji a pije, a rzeka jest je toż rod, a pijam, przytel celniku, a chrześniku. Ale przecie mądrość se osprawiedli swymi skutki. Ten to dneśni ewangelijny przybieg e, przypomniał mi jeden taki obrazek, który sam dostał w żywocie. Na tym obrazku były takowe cztery sceny, które popisowali manżele, które którzy cestowali ze swym oslem. Na pierwszym obrazku jest widzieć jak oba siedzi na tym osliku, lides na nie kołkaji, a mówią, No, podziwiajcie się. Zamuci osła. Na drugim obrazku widzimy jak na osle siedzi manżel, a manżelka idę wedle. Lidę kołkaj se, a mówią, jaki chlupak. On się używa, a ona idę pieszki. Na trzecim obrazku na osniku siedzi manżelka, a manżel idę wedle. Lidę se kołkaj, a na jedną mówią, podziwejte się. Jaki podrzizeny otrok manżelki. Ona się używa, a on idzie za nią. I na czwartym obrazku je widzieć, jak oba idą wedle osła. Ludzie na nie kołkaj, a mówią, jacy nerozumnie ludzie. Na toch, tego, aby się używać, tak idą wedle osła. Drozi, je prawdą, że ludzie zawsze będą pomłować, zawsze nie będą spokojeni z, z toho, co mają. Nespokojenost to jest takowa własność w żywocie człowieka, która odebiera mu upnie chód żywota takowy człowiek, który jest niespokojny, wszystko widzi na opak, wszystko we wszystkim widzi jakiś problem. Widzi problem, gdy świeci słońce, gdy jest teplo, widzi problem, gdy jest zima, fołka witr nebo gdy jest mraz. Każda sytuacja jest nie jest dobra. Pan Jezus że gdy Jan i żył takowym skromnym żywotem, się tak jak Oblikal, rzekli o nim, że jest blazem. Pak przyszedł on, Jezus Chrystus, przy tle chrzyśniku, a celniku. Podkawał się z nimi u stolu, naściewował ich w ich domek, a oni o nim znowu se wyjadrzyli, że je to pijan aż roód przy celniku, a chrzyśniku. Ta sytuacja, o której słyszymy w naszym Ewangeliu, może takiej popisować nasz duchowny żywot. I my stale we swoim żywocie możemy być niespokojeni. żdycki możemy widzieć nieco, co będzie nam chybić, zawsze będziemy potem to użyć. Namisto toho, aby naplno zapoić się do tego toho, żywota. Toho, toho do żywota takowy, jaki dnes jest. Ja wierzę, że nic w naszym żywocie nie dzieje się bez Pana Boga. Drazy dnes bym chciał nas wszechny wyzwać k tomu, abyśmy nie reptali, abychom nie pomlowali, abychom się nie że nasz żywot jest takowy, jaki jest. Ale na miejscu toho, Chcieli pozwać Pana Boha do tych miejsc, które w nas wywołują niespokojenost, we których nam jest ciężko. Możemy te sytuacje, neboty te wztachy, rzeczy, które nam odebierają chuć do żywotu, włożyć do jezisiowego serca. Adwent to jest czas, gdy Bóg jeszcze widz nas zwe abychom z nim wytworzyli wstachy, abychom jeszcze widz mieli w sobie tą wieru, że Bóg prawdu poczyta z nami. I gdy teć można nie rozumiemy tomu, co się co se w naszym żywocie dzieje, pamiętajmy, Jezus przyszedł pro nas, a chce nas zachranić. Chce, abyśmy byli szczęśliwi.